Prowadzisz gabinet albo markę ekspercką i masz dość kontentu, który nie działa? Zobacz, co zrobiliśmy dla klienta z USA w zaledwie 3 miesiące. Dla Toniego, doradcy finansowego z Chicago, stworzyliśmy 90 reelsów, osiągnęliśmy ponad 1,7 miliona zasięgu, zbudowaliśmy społeczność, 655 nowych obserwujących, a jeden z filmów zdobył ponad milion wyświetleń.
Milion? Karolina, jest lepiej, niż myślisz.
Całkowicie organicznie. To nie magia, to jest strategia. Nie wspomnę już, że w tamtym roku Reels, który stworzyłam, osiągnął 9 milionów wyświetleń. Co przyniosły te wyniki? Reelsy z automatycznym storytellingiem, komentarze do aktualnych tematów rynku z nutą humoru, mocny hook, szybkie tempo, publikacja między 12 w nocy a 3 w nocy naszego czasu, więc w Ameryce to była godzina 17, 18, czasami też 19. Format, który Instagram po prostu wypycha. Jeśli jesteś dentystą i chcesz mieć markę, która naprawdę Cię wyróżnia, zbudować zaufanie, zanim pacjent wejdzie do gabinetu i przestać wrzucać posty, które nic nie dają, to właśnie tym się zajmujemy. Budujemy marki stomatologiczne premium od zera z wynikami. A przykład naszego klienta Tony Abazi, który zajmuje się hipoteką w Stanach Zjednoczonych, że jeżeli masz plan działania i strategię, to nawet w trudnej niszy jesteście w stanie zadziałać na Instagramie. I każdy znajdzie swoje miejsce właśnie na tej platformie. Więc nie poddawajcie się, nie mówcie, że to nie jest dla Was, nie słuchajcie ludzi, którzy gdzieś tam się podśmiechują, bo to są osoby, które nie działają, które nie chcą, które boją się wyjść ze strefy komfortu. Dlatego też działamy, działajcie, możecie do nas napisać DM, to jesteśmy dla Was.